W tym materiale posłuchasz o nowych funkcjonalnościach systemu Windows jedenaście stworzonych specjalnie do ułatwienia pracy oraz nauki zdalnej. Rozsiądź się więc wygodnie, a ja chętnie Ci opowiem o nowych trikach i feature'ach, o których być może nie wiedziałeś, a które Microsoft zaimplementował w swojej najnowszej wersji okienek. Sprawa numer jeden to segregacja okien systemowych. No dobra, zgodzę się, to może nie jest najbardziej zaawansowana i skomplikowana funkcja do przyswojenia, ale za to jakże pomocna, szczególnie w takim codziennym użytkowaniu. I tak, przyznam, że ja osobiście ucieszyłem się właśnie z tej konkretnej funkcji najbardziej, ponieważ jako użytkownik, który na co dzień korzysta z nawet trzech monitorów, w tym jednego ultra-wide, no cały czas borykałem się z tym samym problemem, który nazywa się brak sensownej organizacji okien, bo dziesiątka oczywiście miała tam możliwość bardzo podstawowego dopasowania sobie, no właśnie wielkości tychże obszarów roboczych, ale w praktyce nie dało się ich zapisywać, no i one zawsze gdzieś tam później resetowały się prędzej czy później do stanu wyjściowego. W jedenastce natomiast da się wszystko elegancko zapisać, ustawić na stałe, no i po prostu mieć to z głowy, bo wszystko jest poniekąd też dopasowane już fabrycznie w bardzo fajny i przystępny sposób. Windows jedenaście rozwiązuje ten problem, gdyż najwyraźniej w końcu twórcy zrozumieli, iż użytkownicy potrzebują multizadaniowości, ale w prostym i czytelnym wydaniu. No i cyk, dwa kliknięcia i możemy wybrać spośród sześciu popularnych układów okien. Mega przydatna sprawa. Każdy z predefiniowanych układów sprawdzi się w nieco innym wariancie aplikacji, ale wierzę, że szybko odnajdziecie idealnie dopasowany do Was i Waszych potrzeb szablon. A czy da się to zrobić jednym kliknięciem? Tak, ale za pomocą dwóch klawiszy naraz. Windows plus Z. Tak, ten właśnie skrót wywołuje menu zarządzania oknami. Jeśli już przy skrótach klawiszowych jesteśmy, to łapcie jeden bardzo przydatny Windows plus C. Otwiera on wbudowaną aplikację Teams, którą już zapewne kojarzycie, jeśli otarliście się o nauczanie zdalne lub home office. Muszę przyznać, że Teamsy mimowolnie weszły już na stałe w listę aplikacji, które każdorazowo muszę instalować, dlatego miło, że Microsoft dodał ją do nowego systemu natywnie. Jeśli jeszcze nie mieliście okazji korzystać z Teamsów, to bardzo Wam serdecznie polecam się nawet tak ogólnie z tą aplikacją zapoznać, ponieważ z tego co zauważyłem, wiele firm, wiele korporacji w chwili obecnej przyswoiło tą apkę jako jedną z domyślnych do komunikowania się ze swoimi pracownikami, więc jeżeli jesteście w tym momencie, nie wiem, na studiach czy w szkole i nawet z Teamsów nie korzystacie jakimś cudem do samych elekcji, to warto mieć tą pozycję po prostu w C V, bo jest bardzo duża szansa, że jeżeli będziecie kiedyś szukać pracy i to pracy typowo właśnie w korpo, no to tam już standardem właśnie będzie korzystanie z Teamsów. No i wiadomo, nie jest taka skomplikowana technologia, ale po prostu warto ogarniać, jak się szybko połączyć na wideokonferencji, jak się przełączać między czatami, jak tworzyć pokoje i inne tego typu sprawy, więc ogólnie myślę, że jako że ta apka staje się takim bardzo, bardzo już podstawowym narzędziem komunikacji i to nie tylko w szkołach, ale też właśnie i w pracy, no to jej ogarnianie jest raczej atutem.
Ostatni feature, o którym Wam chciałem opowiedzieć, to taka funkcja przeniesiona właściwie rodem ze smartfonów, a mianowicie możliwość dyktowania prosto do komputera i automatycznej konwersji tego, co mówicie, na słowa zapisywane w notatniku czy jakimkolwiek innym programie do tworzenia tekstów. Oczywiście, aby ten bajer działał, musicie mieć komputer z zintegrowanym mikrofonem lub ewentualnie mikrofon podłączony, taki zewnętrzny, na stałe do Waszego sprzętu. No i oczywiście udostępniono też możliwość dyktowania w samym systemie Windows. Ja korzystam obecnie z Acera Swift trzy, więc niczego podłączać nie muszę, bo jak powszechnie wiadomo, laptopy wspomnianym gadżetem dysponują. Mój sprzęt posiada również niezły procesor. Na pokładzie tego laptopa jest Intel Core i pięć tysiąc sto trzydzieści pięć G siedem z grafiką Intel Iris X E. Mamy też do dyspozycji szesnaście giga ramu, który zresztą będzie bardzo przydatny, tak samo jak pojemny dysk S S D pięćset dwanaście giga. Testowałem to połączenie już wcześniej i powiem Wam szczerze, że byłem bardzo mile zaskoczony, jak ta niepozorna Integra radzi sobie z nawet całkiem nowymi grami, chociaż oczywiście nie jest to typowo sprzęt dedykowany graczom, a bardziej osobom, które chcą odpalić sobie jakieś tam mniej wymagające tytuły, na przykład podczas nudnego wykładu w postaci Lola i tego typu gier. Gdybyście rozglądali się za czymś, co pozwoli Wam na wydajną pracę, a jednocześnie zapewni długi żywot baterii i opcję pogrania w Lola czy innego Fortnite'a w przerwie od nauki czy pracy, to serdeczne polecanko uderzyć w notebooka z tym procesorem. Jak ta funkcja działa w praktyce? Otóż bardzo prosto, możemy ją uruchomić skrótem klawiszowym ponownie Windows H i jak w tym momencie widzicie, pokazała się taka mała tutaj ikonka, która już w tym momencie pokazuje nam rejestrowanie dźwięku i jak widzicie, już tekst jest w tym momencie wprowadzany na dole do pola tekstowego, w którym można go będzie później sobie zedytować. Akurat w tym momencie on działa w aplikacji Teams, w sensie ta funkcja działa w aplikacji Teams i nawet przy tym mówieniu takim jak teraz do kamery bardzo szybkim i z odległości około pół metra od laptopa, widzę, że te znaki, ten tekst jest rejestrowany dosyć składnie, aczkolwiek przyznam, że gdybyśmy chcieli naprawdę bardzo poprawnie gramatycznie ten tekst podawać, no to musielibyśmy mówić delikatnie wolniej, oczywiście uwzględnić też jakieś przecinki, no i mówić wyraźnie, a nie tak też delikatnie seplenić, jak ja to w tym momencie robię. Ale jak widać na załączonym obrazku funkcja działa prawidłowo, działa bardzo szybko i sprawdzałem ją też z różnym tempem dyktowania i raczej nie miała problemów z odróżnianiem słów, które były mówione, więc można powiedzieć szczerze, że naprawdę działa to zadowalająco. I jeżeli macie taką manierę na przykład do, nie wiem, tego, że lubicie Wiedzieć, co powiedzieliście, w tym sensie na przykład, nie wiem, macie jakąś um, wypowiedź na Teamsach, której udzielacie na przykład, nie wiem, przed nauczycielem, czy przed osobą gdzieś tam, z którą rozmawiacie, no to w tym momencie, jeżeli lubicie w ten sposób sobie rejestrować, co powiedzieliście, mieć to od razu też zapisane w formie takiej testowej, tekstowej, to z całą pewnością będzie to przydatne narzędzie dla Was. Jeżeli chodzi o Swifty, w sensie Acery Swift, to miałem na testach już wersję z Intelem, z A M D-kiem, z różnymi właściwie Ryzenami, różnymi Intelami. I tak po prawdzie mówiąc, to serio są to całkiem fajne komputery. Napisałem też kilka recenzji na Geeksie, możecie sobie tam też poczytać, jakie to ma osiągi, jak to wypada, jak to działa. Teraz przede mną stoi Swift, pracuje tu już od dobrych kilkudziesięciu minut, jest absolutnie niesłyszalny i no serio, są to po prostu absolutnie w porządku kompy. Jeżeli byście szukali tego typu lekkiego urządzenia czternastocalowego, dobrze wycenionego, no to w chwili obecnej właściwie ciężko poza Swiftem znaleźć coś bardziej konkurencyjnego właśnie w tej półce cenowej, w tej półce gabarytowej, no i też w tej półce mm, jakościowej, bo jakość wykonania tych Swiftów jest serio absolutnie w porządku. Jeśli znacie jakieś inne przydatne funkcje i feature Windowsa jedenaście, albo po prostu macie inne ulubione funkcje, to wpiszcie je koniecznie w komentarzu pod tym materiałem. Tak samo jak dajcie znać, czy korzystacie na co dzień z Teamsów, bo faktycznie jest to taka dosyć ciekawa sprawa, czy ta aplikacja będzie, nie wiem, komunikatorem nowej generacji i na stałe wejdzie jakby w świadomość wszystkich użytkowników Windowsa. A tymczasem ja nie przedłużam, żegnam się z Wami serdecznie, pozdrawiam cieplutko, kłaniam nisko i nie przedłużam. Do zobaczenia w kolejnym materiale, w którym być może sobie na przykład pogadamy o instalacji Windowsa jedenaście na Xeonach, bo też taki materiał dla Was przygotowuję. Materiał dosyć prosty i szybki, ale no właśnie, czy przydatny, czy nie, to też dajcie znać pod tym filmem. Uciekam. Na razie.